Mam problem. Tworzę własną grę i muszę zrobić nieskończoną mapę, tak jak w Minecrafcie. Najlepiej, żeby miała generowane struktury i jakieś biomy, ale jak to zrobić? Czas na googlowanie. Losowa mapa w grach to nie jest generowanie obrazka czy jakiegoś mega dużego pliku z zapisem. To powinna być funkcja, która po podaniu pozycji zwraca, jaki blok powinien tam stać. Pierwszy pomysł, na jaki każdy wpadnie, to zwykła losowość. Do każdej pozycji gra losowo przypisuje blok. Mapa powstała w taki sposób, wygląda mega chaotycznie i chyba żadna gra z takiej nie korzysta. Możemy trochę edytować naszą funkcję. Sprawmy, żeby od teraz dziewięćdziesiąt pięć procent bloków było trawą, a pozostałe pięć procent kwiatkami. Jest to jakiś pomysł, ale wygląda to trochę nudno. Przecież gry dodają jakieś tam jaskinie, ścieżki, drzewa, a nie samą trawę. Natomiast my na ten moment nie jesteśmy w stanie tego odtworzyć. Barierę stanowi w tym przypadku sposób, w jaki losujemy bloki. Zwizualizujmy sobie nasz problem. Zamiast mapy wygenerujemy obrazek, który zamiast bloków ma piksele o losowym odcieniu szarości. Używając zwykłej funkcji random, obrazek wygląda tak. Jak widzisz, za Chiny nie zrobimy tego generatora naszego świata. Potrzebujemy czegoś, co nada naszej mapie harmonii i porządku. To coś to Perlin noise. Dla uproszczenia jest to taka funkcja losowania, która bierze pod uwagę poprzednie i następne liczby podczas działania. Obraz wygenerowany za pomocą Perlin noise wygląda tak. Deweloperzy używają go wszędzie, do generowania terenu, tekstur ognia, tekstu pisanego odręcznie, shadera lawy czy wody. Zastosujmy go do generowania naszej mapy. Perlin noise podaje nam wartość od zera do jeden kropka zero, którą musimy jakoś zamienić na losowy blok. Niech nasza funkcja zwraca kamień od zera do zero przecinek cztery, dla zero przecinek pięć niech zwraca ścieżkę, a wszystko powyżej to trawa. Wygląda to tak. Moim zdaniem o wiele lepiej, ale zawsze są jakieś lepsze alternatywy, prawda? Yy... Ostatni sposób, jaki mi przychodzi do głowy, to wave function collapse. To algorytm, któremu podajemy pewne zasady, na przykład woda musi stać obok plaży, plaża obok łąki, a łąka obok lasu. Na podstawie tych zasad losowo wypełnia nam mapę. Jest to nowoczesne podejście, które coraz częściej stosujemy w game devie, ale nie będzie dobrze wyglądać w naszym przypadku. Ale skoro już wiem, jak zrobić generator świata, to czas zacząć. Pomimo tylu nauki o sposobach generowania świata, wybrałem ten najprostszy. Nie dziękuj za zmarnowanie twojego czasu. Po prostu uznałem, że taka mapa jest jak najbardziej wystarczająca. Teraz zostało nam tylko wygenerować struktury. Więc zrobiłem funkcję, która w konkretnym chunku stawia domek, ustawiając w kodzie blok po bloku. Nie ma szans, że będę tak robić dla każdej struktury. Więc wymyśliłem własny format plików do zapisywania struktur i parser, czyli taki skrypt, który czyta pliki i tworzy owe struktury w grze. To rozwiązanie było już wygodniejsze, ale wciąż przy każdej nowej strukturze musiałem jej szukać w grze, żeby zobaczyć, jak wygląda. Napisałem więc nowy program, który wyświetla struktury na ekranie. Samo tworzenie struktur to teraz to bajka, ale wciąż istnieje problem, gdzie je wygenerować, żeby gracz nie odkrył ich za szybko. Wymyśliłem algorytm, który w skrócie po podaniu promienia wybiera losowy chunk, który leży na okręgu o tym promieniu. Masło maślane, które brzmi prosto, ale w praktyce jest to nie okrąg, a kwadrat, oraz algorytm musi sprawdzić, jaki największy promień można na danej mapie zmieścić i w razie czego zmniejszyć go do tej liczby. Skoro już się tyle nagadałem o tych domkach, to pokażę wam, jakie dodałem. To jest domek farmera.
To alchemika. To jest taka mini wioska. A to taka jakaś większa willa. Teraz podczas zwiedzania mapy gracz może randomowo natknąć się na jakąś obcą budowlę. Ale co z nieskończoną mapą? Mapa w tej grze przechowywana jest w jednej tablicy liczb, które symbolizują odpowiednie bloki. Jest to mega wydajny sposób i zajmuje malutko ramu. Uznałem więc, że mogę po prostu stworzyć mega dużą mapę i większość graczy i tak nigdy nie dojdzie do jej granic. Odpaliłem moją grę na mapie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt chunków i... O mój Boże, siedemnaście F P S ów, co się dzieje? Wiem, że pasta termoprzewodząca nie była w tym komputerze zmieniana od jedenastu lat, ale to wciąż siedemnaście F P S ów. Dlaczego? Bo gra renderuje każdy blok osobno oraz renderowane są wszystkie, nawet te niewidoczne, co jest niedopuszczalne. Zmieniłem więc system renderowania tak, żeby pokazywał teraz tylko te widoczne chunki. Rezultat? pięćset F P S ów i tyle ramu. Mapa sto na sto? pięćset F P S ów i tyle ramu. tysiąc na tysiąc? pięćset F P S ów i tyle ramu. Sukces osiągnięty. Oprócz tego dodałem menu pod Escape'em, żeby zapisywanie i wczytywanie nie było ukryte pod jakimiś przyciskami. Sprawiłem również, że gracz nie może opuścić mapy i jest w niej zamknięty na zawsze. Naprawiłem też nieprzyjemny glitch kamery na starcie gry. Zapisałem też, co należy jeszcze zrobić, żeby wydać grę i...